Cześć, zbliżają się wakacje, a z nimi długie trasy i nowe przygody za kółkiem. Dziś krótko o tym, jak zadbać o opony i koło zapasowe, żeby nie dać się zaskoczyć na drodze. Dosłownie wczoraj złapałem gumę. Pewnie jak większość z Was nigdy nie zaglądałem do koła zapasowego, dopóki się nie przydało. W rezultacie okazało się, że mam klucz i dojazdówkę, ale brakowało podnośnika. Bez podnośnika ani rusz, musiałem kombinować i pożyczać sprzęt od przypadkowych kierowców. Strata czasu i dodatkowy stres. Dlatego pierwsza zasada. Sprawdź, czy w bagażniku jest komplet narzędzi. Koło zapasowe lub zestaw naprawczy, klucz oraz podnośnik. A najlepiej także rękawice ochronne, bo nieźle można się upieprzyć przy takiej zmianie opony. Drugi problem to niewystarczające ciśnienie w kole zapasowym. Z tym, co miałem, udało mi się dojechać na stację, by je podpompować. I jaki z tego wniosek? Samo posiadanie koła zapasowego to za mało. Koło musi być odpowiednio napompowane, także przygotowując się do trasy, szczególnie tej dłuższej wakacyjnej, sprawdź, czy to koło zapasowe, czy taka dojazdówka ma odpowiednie ciśnienie, zanim ruszysz w drogę. Podsumowując, co musisz zrobić, zanim ruszysz w wakacyjną trasę? Sprawdź zestaw naprawczy, czy koło dojazdowe, czy koło zapasowe. Czy to koło zapasowe ma odpowiednie ciśnienie, czy masz wszystkie klucze. Klucz do odkręcenia koła. Podnośnik, którym będziesz mógł podnieść ten samochód i zmienić. Kompresor, który będzie mógł Ci pomóc w uzupełnieniu brakującego ciśnienia, jeżeli jesteś gdzieś poza zasięgiem cywilizacji na przykład. Ja, mądry Polak po szkole... A, no jeszcze te rękawiczki, bo totalnie się wczoraj upieprzyłem, więc przydadzą się, żeby jako tako zmienić te koło. Ja, mądry Polak po szkodzie, właśnie wczoraj zaopatrzyłem się w taki zestaw. Zobaczcie, jak to wygląda. Macie tutaj druciki, którymi zakleicie sobie dziurę w oponie. Tak, jest to zestaw, właśnie robimy dziurkę, następnie nakładamy z klejem taki drucik, odcinamy go, nawet jest tutaj taki nożyk do odcięcia, no i naboje, którymi będziesz mógł napompować sobie to koło. Także zdejmujesz koło, naprawiasz, pompujesz, zakładasz, nigdzie nie musisz jeździć, nie szukasz wulkanizacji, także genialna sprawa jak dla mnie. Trzymajcie się, cześć, udanych wakacji i szerokiej drogi.